Moja trzecia wskazówka na produktywność to jest 5Z, czyli 5 zwycięstw. To niesamowicie efektywna metoda na zadbanie nie tylko tych aspektów biznesowych, ale również innych obszarów życia. O tej metodzie więcej możesz posłuchać albo poczytać u Rafała Mazura, zenjaskiniowca.pl. O co chodzi? O to chodzi, że codziennie ustalasz sobie 5 zwycięstw na ten dzień. Uwaga, to nie mają być zadania do zrobienia z twojej listy to do, tylko zwycięstwa. To też nie ma być lista nawyków, wręcz przeciwnie, to ma być coś, co jeszcze nie jest twoim nawykiem. Coś, z czym walczysz, coś, co stanowi opór, ale też coś, co przybliży cię do celów z różnych obszarów życia. Jeśli skupiasz się na biznesie, ustal sobie na przykład 3 zwycięstwa w tym obszarze, pozostałe 2 w innych, na przykład jakaś aktywność fizyczna albo czytanie książki. Dobrze, gdyby to jedno zwycięstwo nie zabierało więcej niż jedną godzinę czasu na realizację. Idealnie, gdybyś jeszcze przed południem zrealizował już listę wszystkich zwycięstw.